Cześć bąbelki, z tej strony wasza Nuteczka. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z C S G O Skinsa na naszym kanale. Ale co dziś, moi drodzy? Na dzisiejszy film mamy pięćdziesiąt złotych i z tych pięćdziesięciu złotych musimy zrobić rękawiczki. Czy nam się to uda? Nie mam pojęcia, ale zostańcie do samego końca, jak jesteście ciekawi. No i co, moi drodzy, na samym starcie oczywiście łapka w górę, subskrypcja obowiązkowo z dzwoneczkiem, jakiś fajny komentarz tam na dole. No i co, moi drodzy, myślę, że tutaj nie ma co przedłużać. Tutaj zasady dzisiejszego filmu są jasne. Jeszcze na samym starcie oczywiście rozdanie prezencików dla was, moi drodzy. Tutaj mamy rękawiczki, które właśnie można wylosować w skrzynce na przykład C cztery i dzisiaj będziemy chyba tą skrzyneczkę sobie mainować, jak zbudujemy sobie troszeczkę budżet, bo jednak mamy tylko pięćdziesiąt złotych. No ale co? Tutaj oczywiście mamy do wygrania rękawiczki. Jedyne co trzeba zrobić, oczywiście klikamy sobie plusik, wpisujemy sobie kodzik nuteczka, aktywujemy i tutaj jak widzicie wpłacamy minimum osiem czterdzieści. Jak widzicie, szanse są spore, im więcej wpłacacie, tym większe szanse macie, bo na przykład zobaczcie tutaj Johnsonic dwa razy zgarnął sobie naprawdę w dosyć krótkim czasie takie fajne, takie fajne skinki. No ale co, moi drodzy, możemy już sobie przejść w sumie do, do naszego filmu, ale jeszcze na samym starcie pamiętajcie, że po każdym filmie leci do Was darmowy skinek, a jedyne co trzeba zrobić, to po prostu uważnie oglądać do samego końca, dlatego że w trakcie filmu bądź na jego końcu pojawia się do Was hasło, dzięki któremu po wpisaniu go w komentarzu tam na dole macie oczywiście, e, szansę wziąć udział w losowaniu. Oczywiście wszystkie wyniki z losowań macie na Discordzie. Tam macie taką specjalną zakładkę u nas na Discordzie, YouTube, YouTubek, coś takiego. I tam macie właśnie wyniki z odcinków, więc warto śledzić, bo tam macie dwadzieścia cztery godziny na, na, na odezwanie się do mnie po odbiór skinka, a potem po prostu ten skinek Wam przepada, więc, więc warto śledzić. Ale co, moi drodzy, na samym starcie z-, zróbmy sobie jakąś taką spokojną bitewkę, która będzie faktycznie taka, powiedzmy, że ala pewniaczkiem, chociaż jedno C cztery można wrzucić. Zadyszkę możemy sobie tutaj wejść. Dajmy sobie dwa na dwa na underdogu, dajmy sobie bitewkę publiczną, no i zobaczymy, czy ktoś nas dołączy, czy będzie trzeba grać na boty. Mam nadzieję, że ktoś dołączy, bo dobra, to mamy jednego ziomka. No i zobaczymy, dobra, mamy drugiego. No i tutaj niech dołączy ten czwarty, jak nie dołączy, to dodam po prostu sobie bota. No ale chyba raczej nie dołączy. Nie dołączy, więc dajmy sobie losowego bota. Mamy Aleksiorka. No i co, moi drodzy, pierwsza, pierwsza skrzyneczka, pierwsze kręcenie i co? Tutaj dziewięć złotych jest u nas. Niedobrze, niedobrze, bo my tutaj przegraliśmy pierwszą bitewkę trzynaście na cztery. No chłopaczki sobie, on nawet nie zgarnęli profitu żadnego, więc pff, troszkę śmiesznie. No ale dobra, moi drodzy, tutaj dajmy sobie jednego, dwa colorfulki, jednego anime, chociaż nie, na odwrót. Dwa anime case, jeden colorful i dajmy sobie może jeszcze ember case'orka. Chociaż wiecie co, może tak wywalnąć same naklejki? Teraz, zadyszkę? Underdog? Na czterech teraz. Na czterech, nie dwa na dwa, na czterech sobie dajmy, bo mamy już trzydzieści złotych. Tutaj trzeba faktycznie coś fajnego strzelić i zaraz trzeba chyba iść do, do tych randomowych ludzi na, na C S G O Skinsie właśnie na bitewkach, dołączyć do kogoś, bo jakoś tak mam wrażenie, że więcej wygrywamy, jak właśnie do kogoś, y, wchodzimy na bitewki. Tutaj Isamu ma złoty dziewięćdziesiąt trzy, Emily ma złoty trzydzieści, ja mam osiem pięćdziesiąt sześć złotych. No tutaj muszą trochę podgonić Emily i Isamu, bo tutaj nie jest za ciekawie. Mam siedem złotych, oni mają po trzy.
Więc tutaj jeszcze ja mam króliczka za złotówkę, osiem złotych i cztery złote, jedno i drugie. No tutaj jest przegrana niestety, więc musimy się udać trzydzieści sześć złotych z dziesięciu, no ładny proficik. Musimy tutaj wejść na te nasze bitewki. No i zobaczmy, może tutaj będzie coś fajnego, jakaś fajna bitewka, coś ten. Mamy low case'a, jeden na jeden, zobaczymy. No i co nam tutaj poleci? No ja nie wiem. No zobaczcie, ja nie wiem, nie mam pojęcia, jak to działa. Dobra. Dobra, nie poddajemy się, moi drodzy, nie poddajemy się, bo naprawdę dzisiaj ja po tym, przez to, że jest nowy miesiąc, mamy pierwszy, pierwszy mie-, dzień jedenastego miesiąca, to ja naprawdę mam duże oczekiwania odnośnie tego miesiąca. Mam nadzieję, że w końcu w tym miesiącu nam coś będzie fajnie oddawało, bo jak widzicie, mamy już dziewiętnaście złotych. Ej, gdzie nam to uciekło? Wszystkie pieniądze nam uciekły. Ej, nie, nie podoba mi się to. Niedobrze, tutaj trzeba coś pokręcić i nie wiem, czy ta bitewka nie jest przypadkiem za droga na nasz obecny stan portfela. Tak, wydaje mi się, że tutaj mo- można troszeczkę przyhamować i po prostu dołączyć do jakiejś tańszej bitewki. Tutaj zobaczcie, mamy dwa na dwa, mamy kolorfulka i mamy anime case'orka, więc zobaczymy, może, może tutaj coś fajnego dropnie, ale mamy na trybie standardowym. Więc, więc tutaj tryb standardowy, proszę, żeby to zdało, ale ziomku, proszę cię, dodaj kogoś tutaj. Dodaj kogoś do nas, bo nie ma tutaj czasu, trzeba lecieć, bo dzisiaj, moi drodzy, jest święto, tak? Ja mam nadzieję, że spędzacie te święta, ten, ten dzień świąteczny, ten weekend świąteczny z rodzinką. O, dobra, dobra, dodał. Dodał boty, bo szczerze, ja jak teraz tutaj jestem sama, tak bym chciała spędzić ten dzień z rodzinką. No i zobaczcie, pięć złotych u nich, u nas jest, o Jezus, dycha u nich jest. A u nas jest też lepiej, dobra. Nie narzekajmy, mamy po osiemnaście złotych z tej bitewki, czterdzieści trzy złote. Wracamy troszeczkę do tego, co mieliśmy na samym początku, więc dobrze, dobrze, moi drodzy. Tu mamy Indirect Case'a, też możemy sobie dołączyć. Mamy tutaj Klaudynę, mamy jeszcze, y, tema Play, ok. I zobaczymy, czy mi dadzą bota. Nie chciałabym chyba z botem grać, chociaż może? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale dobra. Zobaczymy sobie tutaj. Halo, no, no dodaj ktoś go. Bo mi się nie chce za bardzo czekać. Ziomku, ziomku, proszę. Dobra, tutaj chyba nie ma co czekać, bo, bo nam... My nie mamy czasu, żeby tak czekać za każdym. <gasps> Mamy Ember Case'orka. Dwa na dwa. To mi się podoba. Takie, takie bitewki lubię. Dobra, mamy, mamy Yahoo i isamu mamy w przeciwnej drużynce, więc w przeciwnej oni raczej wygra... Chociaż? Nie, my wygraliśmy. My wygraliśmy, ale jesteśmy na zero. Jesteśmy totalnie na zero, więc lepsze być na zero niż wiecie. Czy tutaj to jest Military Case? To jest ten nowy case'or. Dobra, trzynaście złotych bitewka. Zobacz, mamy, yy, mamy Timiego, Timiego, Timi. Zobaczymy tutaj. dziesięć złotych trzydzieści siedem groszy i dziesięć złotych dwadzieścia dziewięć groszy jest u naszych przeciwników. No i zobaczymy ten glocz. O nie. Aha.
No tutaj zero praktycznie są na zero, no tak bez sensu trochę. Ej, niedobrze. Niedobrze, nie podoba mi się to. Tutaj mamy... Uuu, to mam przywieszki. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy tutaj. Błagam, weźcie mi coś dajcie może. Ale oboje mamy fioletowe. No dobra, wygraliśmy, ale jesteśmy znowu trochę na minus. Prawie na zero, ale, ale jednak nie. Ej, mega słabo, mega słabo to idzie dzisiaj. Teraz trzeba jakąś, jakąś fajną military case? Tak. Mamy, gramy na kawę, więc proszę, ja bym chciała z nim wygrać, z nią, z nim. No i ej, zobaczcie, to jest jakaś klątwa dziś. Ostatnio naprawdę mam jakąś klątwę na sobie, bo ja nie mogę totalnie nic wygrać. trzydzieści jeden złotych, sto siedemnaście. Nie, tu musimy stworzyć swoją bitewkę tak totalnie po naszemu. Dajmy sobie C cztery. No nie mogę dać razy dwa, bo ja mam za mało budżetu. Indirect case'a, underdog, dwa na dwa. dwa na dwa dajmy. Może to odda, może to odda. Kurde, ej, ja bym naprawdę chciała te rękawiczki zrobić dzisiaj. Ale mamy dychę już. Dobra, mamy wszystkich. Proszę, niech ten C cztery nam coś fajnego odda. Błagam. Dobra, czy ty poleciał tek? Za dwadzieścia złotych, dwadzieścia, dwadzieścia trzy złote i pięćdziesiąt sześć groszy, więc spoko. No dobra, no mamy lekki zwrot. dwa złote mamy, mamy na, na nasz plusik. To całkiem spoczko. Tutaj mamy low case'orka, tutaj mamy... Mm, średnie, średnie są te, te skrzyneczki, ale tutaj mamy C cztery. C cztery na underdogu, więc tutaj może fajnie siąść. Kurde, gdy teraz komuś trafiły rękawiczki. Fajnie by było, co? Ale my tutaj niestety nie wygraliśmy. Salamon wygrał dyszkę prawie. No spoko. Więc tutaj chyba trzeba zrobić powtórkę. Dajmy sobie trzy, dwa razy C cztery, underdog, dwa na dwa i zobaczymy. Zobaczymy, jak to siądzie. Kurde, bo jest naprawdę lipa z tym, tak szczerze. Jest mega lipa. Dobra, mamy znowu Yahoo, mamy anonimowego i mamy yy, Belię. Spoko. I co? Błagam, błagam. Tutaj jest siedem pięćdziesiąt i siedem złotych dziesięć groszy. Uuu, kałaszek. Kałaszek tu siadł. Dobra, trzydzieści pięć złotych mamy. Już mamy czterdzieści pięć złotych, moi drodzy. Więc tu już jest trochę lepiej. Jest lepiej niż było, ale też nie jest jakoś mega wybitnie. Ale zobaczmy, tutaj mamy na underdogu low case'a na, na jesterku. Spoko. Ale czy to na pewno jest spoko? Kurwa. No nie do końca. Nie do końca. Ale wiecie co? Ja bym teraz poszła w jakąś fajniejszą bitewkę, żeby było trochę więcej skrzynek, bo ja nie wiem, my kręcimy cały czas tak mało skrzynek i może dlatego to jest właśnie ten, jest, to jest ten błąd. Może trzeba robić takie tanie, ale na więcej skrzynek, że wiecie, było więcej szans, czysto teoretycznie, czy coś, a mam naklejkę za pięć złotych już w pierwszym. Więc, więc średnio. Dobra, zobaczmy tutaj dalej, dziewięć złotych już mamy.
Po dwóch skrzynkach? Średnio. Tutaj to S G nas nie uratuje. Ani troszkę. Bo my dalej Rosso musiałby podbić. No ja jeszcze mam gorączkę. O matko, no. Ej, to jest naprawdę dzisiaj, to jest porażka. Jest naprawdę z dnia na dzień jest coraz gorzej, moi drodzy. Coraz gorzej. Lecimy teraz. Tak? Tak lecimy. trzy C cztery, underdog na czterech. Błagam. Mamy trzy siedemdziesiąt. Za trzy siedemdziesiąt już nic nie zakręcimy. Proszę. Ja naprawdę bardzo ładnie proszę. Mamy Koziego, mamy Crashera i mamy, proszę, jakiś ostatni gracz, czy musimy sobie kogoś dodać? Dajmy sobie Rosso. To już nie ma co przedłużać tej, tego dramatu, naprawdę, bo to jest, to jest dramat tutaj się dzieje. trzy złote, złotówka, dziewięćdziesiąt dwa grosze i dwa, dwa pięćdziesiąt prawie. Proszę, wygrajmy to, błagam, błagam, proszę. Tak, dobra, mamy pięćdziesiąt cztery złote. Dobra, nice. Spoko. Widzicie? Te olinki, jak dajemy wszystko, co mamy, wychodzi. Wychodzi, ale teraz chcemy zakręcić wszystko, co mamy, to może byśmy poszli na jakąś inną bitewkę. Dobra, to mamy znowu Koziego, mamy, mamy Noto i, i mamy jakiegoś, jakąś babę. Zobaczymy tutaj, jak to siądzie. Poczekajcie. osiemdziesiąt cztery, sześć złotych jest u nas. W sensie u nich, u naszych przeciwników, więc, więc fajnie, fajnie, jedenaście już jest u nas. Proszę, błagam, naprawdę, ja bym bardzo chciała jeszcze, jeszcze chociaż troszeczkę sobie pokręcić dzisiaj tymi skrzynkami, naprawdę, chociaż żeby było mnie stać na, na jednego, jednego, nie wiem, buścika na C cztery, że może jednak te rękawiczki nam wypadły. Coś ten tego. Ej, mamy remis. dwadzieścia złotych i osiemdziesiąt trzy grosze. Oboje mamy. W sensie obie drużyny. Dobra, dobra, złotówka, jesteśmy na przewadze. Proszę, proszę Państwa, błagam, wygraliśmy. Ekstra, dwadzieścia dwa złote wygraliśmy, więc teraz mamy sześćdziesiąt pięć złotych, moi drodzy. Ej, no tutaj to mi się podoba, coraz bardziej. Dobra, piętnaście złotych tutaj jest, ale tu są low case'y. Nie chcę low case'ów kręcić za bardzo. Nie chcę tym kręcić. Nie lubię za bardzo, więc wiecie co, dajmy sobie jednego Ember Case'orka, jednego C cztery, a dajmy sobie dwa C cztery. Tak o połowę, co mamy, zagrajmy. Dajmy sobie dwa na dwa i zobaczymy, zobaczymy, co tutaj się wykręci. Proszę, naprawdę. Mamy Yoshiego, mamy Dziki Krasnal i mamy, yy, i mamy tego Hellshade? Jakoś tak. Dobra, osiem, dziewięć złotych i u nich jest osiem złotych, więc kurczę. Korteksik do nich, trzydzieści u nich, ale tutaj musi teraz się zwrócić jeszcze troszkę. Jeszcze trochę musiałoby się zwrócić, bo i co? Po trzydzieści jeden złotych, no bez sensu trochę. Trochę lipa. Ej, ale widzicie, jak to oddaje? A gdybyśmy tak polecieli Olinka sześć tych, C cztery, Underdog, dwa na dwa, tutaj musi coś oddać. W sensie, no, to jest tyle skrzynek, że tutaj po prostu musi coś oddać.
Nie wiem, zobaczymy. Ale tu bym poczekała może na innych graczy, chociaż to już jest za droga bitewka chyba, żeby ktoś nas dołączył. Tak mi się wydaje, więc chyba nie będziemy... O, Peksu do nas dołączył? I dajmy też mu bota. Mam Emilię, mam Alexa. No i zobaczymy, mamy sześćset cztery case'ów. No i tutaj mam nadzieję, że to jakoś siądzie. dwadzieścia siedem złotych u mnie, trzynaście u przeciwników jest po pierwszym kręceniu. No tak średnio, czterdzieści jeden jest u nas, dwadzieścia trzy jest u nich. Kurde, ale gdyby teraz rękawiczki dropnęły, nie narzekałabym tak w tym filmie już. Bo, no nie, no tutaj trochę siedemdziesiąt cztery złote pięćdziesiąt pięć. No muszą trochę podbić, proszę. Ta wupka, stuwa jest u nas, trzy dychy. Ciężko będzie u nich zrobić, że u nas nic nie dropnęło, a nich było. Chociaż... Tak, wygraliśmy! sto dziewięć złotych mamy. Ej, dobra, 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 dobra. Cztery dychy zwrotu. Spoko. Spoczko to wyszło. Dobra, poczekajcie. Teraz trzeba zrobić coś tak, żeby to nie było jakieś mega głupie, bo tutaj może być głupio. Ale ja bym... Ile to kosztuje? No nas jeszcze na to nie stać, niestety. Dajmy sobie pięć, dajmy sobie dwa Ember Case'y, mamy siedemdziesiąt pięć złotych. Tak bym zakręciła teraz. Dajmy sobie dwa na dwa z powrotem na underdogu, na publiczną, bo ja się trochę boję, wiecie? Ja się strasznie boję kręcić ostatnio to cztery, w sensie dwa, cztery, w sensie na czterech graczy, bo ja mam wrażenie, że ja po prostu tracę za dużo. Dobra, mam Marcinka tam, u nas jest bocik, u niego jest jeden bocik, spoko, ale błagam, Kortek jest u nas ten U S P drugi, który jest coś warty. A, kurde, nieciekawie się robi, już u nas są trzy dychy, u niego jest osiem złotych niecałe. No tutaj musiałoby fajnie coś polecieć, żeby im oddało, w sensie, żeby nam oddało i im coś fajnego dało. Dobra, mają Korteksiora, więc to już dwie dychy, to jest lepiej do nadrobienia dla nich. No i co, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, no średnio. Średnio to widzę, że u nas Cyreksik poleciał. Czekajcie, bo tam jest coś, kurwa. U nas poleciał, faktorka, sto szesnaście zrobili. No ładnie zrobili, więc teraz tutaj już chyba nie ma co, co na siłę. Tutaj jest, oj, nie zdążyłam. Nie zdążyłam, więc poczekajcie. Mm. czterdzieści pięć nie stać nas na to, więc musimy po prostu stworzyć swoją bitewkę. Dajmy dwa rotten case'y, dajmy sobie C cztery. Ile mamy? Akurat tak na, na to nas stać. Underdog dajmy sobie teraz na cztery. Nie no, dwa na dwa mi się nie chce, dajmy sobie na czterech teraz. Tak na, tak na lasta sobie dajmy na czterech, chociaż nie wiadomo czy na lasta, może nam się uda coś fajnego wykręcić. Mamy znowu tego samego ziomka. Dobra, dajmy sobie może boty. Adrianka sobie dajmy i może dajmy sobie... O, mamy Dawidka, więc, więc spoko. Adrian jest jeszcze taki, że on tak nie okrada nas za bardzo. Właśnie on mógłby nas gorzej okradać, ale dobra, mamy złoty osiemdziesiąt pięć, złoty osiemdziesiąt jeden, dwa trzydzieści dziewięć, dwanaście siedem. Proszę, niech tak zostanie. Adrian, dropnij sobie coś, chłopaku.
Kurwa, no. I widzicie, to jest to właśnie moje szczęście ostatnio. To jest właśnie to, o czym ja wam cały czas mówię, że to nieważne, jak dobrze idzie, to ja tak czy siak będę miała najwięcej. sto trzydzieści trzy złote sobie Adrian zrobił. No i niestety nam się nie udało tych rękawiczek dzisiaj zrobić. No ale co, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji obowiązkowo z dzwoneczkiem. W komentarzu napiszcie może listek i pamiętajcie o tym, żeby dać emotkę listka. Proszę. I wtedy bierzecie automatycznie udział w konkursie o skinka. No i co? Dziękuję wam jeszcze raz bardzo. Trzymajcie się, do zobaczonka jutro. Buziaczki, hej!